Miau, miau, hejka, dzień dobry. Ja jestem Arkana i odkąd zaczęłam streamować, to prowadzę nie tak wielką, wielką tabelę gier Arkany wraz ze swoją konarową społecznością i tabela ta ma już czterysta dwadzieścia siedem tytułów. czterysta dwadzieścia siedem gier. Tytułów tylko przybywa, tak jak presji, żeby to wszystko ograć. Także właśnie tutaj zapraszam na serię filmików na YouTubie, gdzie postaram się nadrabiać wypełnianie tej listy gier, a dziś będziemy próbowali wrócić do domu, co brzmi dość prosto. Tylko jedna ulica, jedna krótka trasa, co może pójść nie tak? Absolutnie wszystko. <laughs> Bo w Make Good Choices wszystko jest podejrzane. Każda latarnia, każdy kosz na śmieci. Ten jeden dźwięk może się okazać moim ostatnim. Gra nie wybacza. Nie ma save'ów, nie ma checkpointów, jest tylko droga i czyhająca na każdym kroku śmierć. Dzisiaj poza przejściem gry będę próbowała również zdobyć dwa achievementy. Pierwszy to jest achievement Cheated Death, gdzie w ostatniej chwili będę musiała się wykaraskać i nie umrzeć. Natomiast drugi achievement to Watchers. Będziemy szukali podglądaczy na mapie i jeśli znajdę wszystkich, to uda mi się odblokować nowe osiągnięcie. Achievement Finished, który również się znajduje na Steamie, ja posiadam, ponieważ już raz Make Good Choices udało mi się przejść <sighs> za sześćdziesiątym razem. Za sześćdziesiątym razem udało mi się przejść. <laughs> Natomiast okazało się, że od ostatniego czasu, kiedy odwiedzia-, odwiedziłam ten tytuł, pojawia się nowa plansza. Nazywa się Hawana i myślę, że dzisiaj zajrzymy tam, zobaczymy, jak wygląda nowa plansza poza oryginałem. Także zapraszam serdecznie do wspólnego festiwalu umierania. Ja tylko chciałam smakosa. <laughs> A, dobra. Oh boy. Kiedy to było? No dobra. Będziemy analizowali wszystko po kolei. Co też tutaj można zabić? Na pewno mogą zabić nas klimatyzatory, mogą zabić nas te słupy, będą mogły nas zabić wszystkie pojazdy, rury, o takie na przykład rury, które są tutaj. Balkony też są niestety zdradliwe, a i anteny, słuchajcie, anteny też są mordercze. W takim układzie środek będzie pewnie niebezpieczny, czyli idziemy prosto. Tak, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma, ale już widzę, że znajduje się ten balkon, który jest fejkiem. O, tu chyba był typo.
O kurwa, diabeł!
Widzicie, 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 widzicie? To jest pierwszy typek. O, i zniknął. Dobra. Mamy pierwszą osobę, którą się udało znaleźć. Teraz tutaj jest rura, która jest niebezpieczna. Czyli idziemy środkiem. Ten e, znak też może na nas spaść. I tu bokiem, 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 bokiem. Tutaj jest coś? Nie. I teraz można próbować zrobić achieve'a z uniknięciem śmierci właśnie przy tej, e, przy tej rurze. Ale ja myślę, że na razie spróbujemy zrobić Watchera. Jesteśmy w, za pierwszą częścią.
Pierwszy kote za płoty, teraz już będzie tylko ciężej. E, tu mamy w ogóle satelitę i ta satelita spadnie nam na głowę. Tu się znajduje klimat, ona też poleci na głowę i ten kosz też nie jest dobrze sugerujący. Tu na wprost może być problem się przedostać. Wydaje mi się, że tutaj mamy ok. Na wprost nie pójdę, ale myślę, że jak polecimy tu bokiem, jakaś rura ukryta, nie. No dobrze, trzeba jeszcze uważać na to. To jest zawsze tak stresujące, żeby przejść. O, to jest drugi typo.
Hello there.
Widzicie? Hello there! Mędy bandyckie podglądacze. Drugi, e, trzeci typek. To był, to był drugi. Trzeci typek będzie tutaj na takim czarnym budynku. Będziemy musieli do niego dojść. Teraz mam zagwozdkę. Czy my tędy przejdziemy? Czy wybuchniemy? Ponieważ automat do tego skuterek i znak będą nas próbowały zabić. Więc jest teraz zagwozdka. Czy tędy przejdziemy? Nie wygląda, jakby coś miało nam spaść na głowę. Dobra, tu jest klima na boku, ale ją się da ominąć. Ją się da ominąć. Pójdziemy prosto, dobra. <laughs> To jest stresujące. Za każdym razem, jak robię podejście w Make Good Choices, to jestem tak zestresowana, że to jest głowa mała. Ta satelita spadnie nam na głowę, czyli tu boczkiem będzie problem przejść. Tu nie ma klimatyzacji, czyli jesteśmy w stanie pójść tu. Natomiast chcemy łapać typa.
Me, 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 me.
Widzicie? Jest trzeci. Pyk, pyk, nie ma typa. No i się zaczyna zabawa. Właściwie myślę, że to jest najgorszy moment, bo mamy tak, popatrzymy się, nie mogę do końca kamerą na górę polecieć, ale tak, po naszej prawej stronie na górze jest satelita. Mamy też ten znak. Ten znak na pewno spadnie nam na głowę, czyli nie możemy w ogóle przejść tędy. Tu mamy klimatyzację, czyli nie mogę pójść tu na wprost. To oznacza, i to jest najbardziej newralgiczny moment, że muszę pójść prosto, bo to na pewno spadnie mi na głowę. I teraz stop, ponieważ ten słup też <laughs> może mi cały czas spaść na głowę. A tylko mówię, że nie lubię tego fragmentu. Tu są rury. Wydaje mi się, że muszę iść tędy. Słyszycie to? Klima chodzi. A to oznacza, że muszę iść środkiem ulicy. Tam jest klimatyzacja z tyłu. Tu, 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 tu na górze, bo już mi kiedyś to na łeb spadło. <laughs> Czyli tak, tędy nie pójdę, <clears throat> ale nie, chwila. A, widzicie? Mogę przejść tu. A, tak. Dobra, czy tu jest okej? Tu wygląda na razie wszystko, że jest okej. Tu mi nic nie spadnie na głowę.
Siema.
Gdzie było co? Ten tak ładnie szło. No dobra, sześćdziesiąte pierwsze podejście. <laughs> E, za każdym razem jak giniemy, to mapa się zmienia. Mogę przejść? Nie. <laughs> Jaki problem miał w życiu człowiek, który zrobił tę grę?
Kaboom!
No naprawdę tak blisko i to O, no nie. Już byliśmy, już byliśmy w trzeciej części. No i co, przejdę?
Yep, that's me. You're probably wondering how I got myself into this situation. Well, it all started.
Nie przejdę. <laughs> A, czyli jak jest to rura na tej instalacji, to wtedy to walnie. Dla odmiany nie ma rury. Wow. Typo raz, raz. Poczekamy. <laughs> Tu, tu, ru, ru, tu, tu, ru, ru. Tu, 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 ru, tu, tu, ru, ru, tu. Pyk, pyk. O. No, dobra, jest to druga osoba. Tam nie przejdziemy. Wygląda na to, że musimy iść tu w przod-, do przodu. Jest rura, jest klima, ale tu nie ma nic.
Chyba widzisz mnie?
Typo. O matko. Och, miałam rację. <laughs> To jest stresujące. Określanie tego, czy słupy spadną mi na głowę, jest bardzo stresujące. I znowu zrobimy to samo. Pobiegniemy na środek, żeby nie wpaść tutaj na... Dobra. Uch. Uch, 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 uch. Zastanawiam się, czy tędy jest bezpiecznie, bo tam, tam jest, mam wrażenie, że zasadzone, bo tak, jest jedna rura, druga rura wybuchy, ta markiza też mi może spaść na głowę, więc technicznie rzecz biorąc, tędy tu nie wyjdę, ale tu też nie do końca wyjdę, bo jest to. I wydaje mi się, że powinnam pójść tędy. Ale to jest stresujące. Trzeba tylko uważać na samochód. Tędy nie możemy, bo jest klima. Dobra. E, tędy nie, bo to jest i typo. No.
Dzień dobry Polsko, witamy
Dobra. Czy coś mi, coś mi tutaj spadnie na głowę? Nie. Tu mi nic na głowę nie spadnie. Jest ostatnia. Tak, tędy nie przejdę. Wygląda na to, że mogę wejść tu. Jesus! Jakie to jest stresujące. Teraz tak, na ten samochód trzeba uważać. Tu jest typ. Mamy achievement! Dobra, zrobiony. Jest watcher zrobiony. Kozak. I teraz drzwi, do których mamy się dostać, to są te drzwi. Tylko tu jest satelita. Eee, ale myślę, że przejdziemy tak czy siak. Mamy to! Mamy to! Dobra, udało się. I szybciej, szybciej naprawdę niż ostatnio. No mówię, sześćdziesiąt razy. sześć razy potrzebowałam. No to nie, no to słuchajcie, to sześć, a sześćdziesiąt, no to jest znaczny progres. No dobra, przepięknie. Najlepszy run, sześć minut, dwadzieścia dziewięć sekund. Okej, w takim układzie mamy zrobionego Watchera. Mam też zrobiony achievement finished. To Wracamy. I teraz idziemy tylko do tej pierwszej części, bo chciałabym zrobić achieve'a, uniknąć śmierci, z czego najprawdopodobniej parę razy będę musiała umrzeć, żeby, żeby to zrobić. Teraz podobno da się z tym słupem tak zrobić, żeby przeżyć. Próbujemy. Czyli ten słup musi spaść mi na głowę. Nie! Zginęłam. Dobra, a będziemy próbować, będziemy próbować. A kurde, nie. Trzeba się jakoś, trzeba się jakoś ustawić. Muszę trochę poumierać i powinno dać radę. Mam to! Zrobione! Zaliczyło? Zaliczyło! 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 Jest achievement! Ej, jest! Jest! Dobra! Tu się trzeba po prostu rozpędzić i zaraz zatrzymać właśnie za tym samochodem, żeby nie wpaść pod ten drugi, bo ten nas nie zabije, ale ten na pewno. Dobra, udało się! W takim układzie to ja bym chciała zobaczyć... <laughs> sześćdziesiąt dziewięć. Mm. <laughs> Chciałabym zobaczyć tą nową planszę, bo jest właśnie Hawana. Czyli jak macie grę, to powinniście mieć aktualkę i z oryginalnej mapy możemy iść na Hawanę. Chodźmy, zobaczmy. Zobaczmy, co jest w Hawanie. O! O kurde. No jest zupełnie inaczej. Jest ciemno, to jest najgorsze. Czyli wszystkie te słupy będą teraz spadać mi na głowę. Na pewno to będzie zabijać. To zdecydowanie jest mordercze. Tam też było mordercze. Wychodzi na to, że mogę tędy przejść. To jest pierwszy raz, jak ja widzę Hawanę. Zdecydowanie utrudnieniem jest to, że nic nie widać. No ławki to chyba nie wybuchają, prawda? Tu nie wygląda, jakby coś stało, co miałoby mi spaść na łeb. Coraz kozie śmierć. Trzeba w końcu zginąć tutaj, żeby... Okej. <laughs> Ej, myślałam, że zginę. Nie mam pojęcia, jak długa jest ta, ta plansza. No stoliki to nas nie zabiją. Nie wygląda, żeby tutaj coś wisiało. Że co miała ziemia? Przepraszam bardzo. Że moje ciśnienie tak skoczyło. Ogólnie to muszę parę razy zginąć, żeby się przekonać, co tutaj zabija, bo z tą ziemią to bym nie wpadła na to. Okej, niebieskie beczki wybuchają? Tak, wybuchają. Zanotowane. Na pewno lampy zabijają. To co do tego to nie mam wątpliwości zresztą. Ej, ej, miałaś udowodnić. Miałaś być dowodem. To ty mnie zabijesz? Też nie! Ławki też nie zabijają. What the... To co? Próbujemy. I zastanawiam się, czy to wybuchnie. Tak. <laughs> Zauważyłam tej beczki. <laughs> <laughs> Co? Sihi! A! <laughs> A. A. Są jakieś nowe eventy, tam po prostu budynek wybuchnął. O! To wybuchnie jak nic, patrzcie, jak się tam unosi para z tego. Ciekawe, czy tędy mogę. Mogę. Te samochody, to co środkiem samochodów. O kurwa. O matko.
Why are you running?
<laughs> Nie wiem, co się stało. I to się chyba zaczęło gonić w ogóle. Ale się wzdrygłam, to są beczki, beczki, beczki. No i jak ja mam to ominąć? Halina, no przecież to walnie. O! <laughs> Okej, <laughs> okay. Jesteśmy w drugiej części, to już, już jest tyle dobrze, ale co tu się w ogóle wydarzyło, że tam obok mnie coś walnęło, to ja nie wiem, tam w ogóle coś leciało po prawej stronie. Bo za blisko samochodu podeszłam. Ja chyba muszę idealnie środkiem tu pobiec i się nie odwracać, nie zatrzymywać się. I teraz będzie jeb po prawej stronie. Coś mnie chyba goni. Bik mnie goni! O! Przeżyłam! O, masakra! Ale fart! Jaki farcior. I znowu to Co wy gadacie? Udało się? Zrobiłam to! No nie wierzę! Bez rady! Godzina czternaście, prawie godzina piętnaście. Ej, ja myślałam, że się tego nie da zrobić, że się go pozbyć jakoś. Mamy to! Udało się. No to e, przepięknie jest, bo potrzebowałam przy pierwszym ranie, przy pierwszej mapie sześćdziesięciu deadów, e, dziewięć jest z dzisiaj i pięćdziesiąt trzy na Hawanie, żeby się nauczyć. Ja cię kręcę. Fajne, podoba mi się. Bardzo polecam tą nową planszę. Hawana jest dobra. Hawana jest dobra, trzeba trochę pokręcić i, i w końcu się uda, czyli tam trzeba było do tych drzwi dolecieć, kurde. To ja się nie skapnęłam, że tam są drzwi właśnie. Ciekawe, czy będą jakieś kolejne mapy. Ale to w takim układzie wszystkie achievementy udało mi się wbić. Zarąbiście. Super, to bardzo się cieszę. <laughs> E, Tym samym mogę, myślę, powiedzieć, że jest odhaczone Make Good Choices, mimo tego, że technicznie już gra była rozegrana na streamie, to dzisiaj ją tak dobrnęłam, tak domknęłam całość. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i dajcie znać, ile razy Wy musieliście podjąć bardzo dobre decyzje, żeby przejść tą grę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Miau, miau. Trzymajcie się. Hejka! Wow, miło.